Proszę bardzo, ale jeszcze razem śpiewaj. Pieniądze są dobre, pieniądze są dobre, pieniądze napływają do mnie ze wszystkich źródeł, znanych i nieznanych, oraz propozycje ich zatopienia.
Po prostu pewnego poranka poczułam, że mam wszystko, co trzeba i jest tak, jak trzeba. Posiadam to, czego potrzebuję, no i już.
Pieniądze są dobre, pieniądze są dobre, pieniądze napływają do mnie ze wszystkich źródeł, znanych i nieznanych, oraz propozycje ich zatopienia.
Ja nie wiem, może to się nazywa dojrzałość. Albo może umarłam i jestem w niebie. To się na filmach zdarza. Ale uszczypnęłam się parę razy. To nie jest film, to jest nasza rzeczywistość wspólna. Dla mnie, dla słuchających. Więc jeżeli miałam to poczucie, że mam wszystko, co trzeba, jest tak, jak trzeba, to czemu nie uznaję tego za moje życie? To jest realne najzwyczajniej w świecie. Ostatecznie wyobraźnia ludzka korzysta z komponentów rzeczywistości, tylko je ekstrahuje, wzmacnia, a przy okazji przekracza ramy. Przy pewnej dozie odwagi. Więc poczułam, że mam wszystko, co trzeba, ale oczywiście jestem otwarta na ulepszanie mojego świata i żadne cyfry, waluty, sruty, truty nie mają na to wpływu. Płynność to jest to, co zawiera moje mam i moje korzystam z tego. Współbuduję taką płynność z innymi, nawet ze zwierzętami domowymi. No one też są moim dobrobytem. Wszyscy nadajemy kształt temu światu. No i to ciekawe, że przy okazji kształtowania świata kształt dramy jest jakoś premiowany. A ja go unikam, naprawdę. Bo tego rodzaju premie nie są tym, co wzmacnia we mnie sygnał tego dopełnienia, że mam wszystko, co trzeba i jest tak, jak trzeba. Płynność to jest naturalny stan. Płynność jest w emocjach, nie tylko w płynności finansowej. Płynność jest w ciele, nie tylko ze względu na płyny, które w ciele mamy, ale ono nam się zmienia. Płynność jest w mentalu, kiedy zmieniamy punkt widzenia i wiedza się zmienia, więc płynność dotyczy wiedzy i dotyczy świata wiary także, mam nadzieję. No a teren dramy też swoją drogą płynny. Nie wiadomo czemu jest tym, na którym lubimy się zatrzymywać. I w jaki sposób ma to związek z finansami. Jeżeli się uważa, że na koncie mamy tyle a tyle cyferek, to się zatrzymujemy w tym punkcie i uważamy, że jesteśmy bogaci. No ale jakoś od tego poranka, w którym zrozumiałam, że mam wszystko, co trzeba, jest tak jak trzeba, to mi się nie wydaje takie oczywiste. I bardzo chętnie z tego terenu zejdę, bo w momencie, kiedy te cyferki zaczną się zmieniać albo zmniejszać bardzo szybko, dramatycznie, jak to na terenie dramy, to czujemy wtedy naprawdę duży ścisk. Zauważyłam, że ludzie wchodzący na teren dramy tak ochoczo, tak odruchowo, myślą najprawdopodobniej przy takim impulsie zmian, że o rany było dobrze, a teraz, no teraz to nie wiadomo, a najbardziej nie wiadomo jak będzie i to jest przyczynek do tego, żeby budować te silne emocje i zatrzymywać dramę w ramach dramy, a potem dopiero pęka wszystko i się naprawdę robi mocno niemiło. No ale pozostawiam te tereny, bo pewnego poranka poczułam, że teren dramy to kompletnie nie moje podwórko.
Na moim wszystko mam i nic nie jest w stanie mnie ścisnąć. Myślę o tym w tych czasach nerwowego przeliczania dochodów. Oczywiście unikam patrzenia na kurs franka, bo franek od tego nie zmieni kursu. W ogóle żaden franek się od tego nie zmieni, że się na franka patrzy. Mam mniejsze cyferki, ale i tak mam to, czego mi potrzeba. Tak czuję. Potem przypłynie coś innego, jeżeli będę potrzebowała czegoś innego, poczekam, popatrzę. Zmodyfikuję potrzeby być może, ale moja płynność będzie reagowała bardzo elastycznie i cały czas będzie rodzajem przyjemności. Nie wiem, czy to jasno tłumaczę. No ale to wszystko zaczęło się od tego, że poszłam do teatru. Ta płynność finansowa jeszcze <laughs> jest, więc mogłam sobie pozwolić. Była sztuka, czy jak to nie wiem nazwać, jakaś taka monodramowa psychodrama Doroty Stalińskiej. Aktorki świetnej, mam ogromny sentyment, bo to jest aktorka, która tworzyła kino czasów P R L u, pewną estetykę też epoki zmian lat dziewięćdziesiątych. No, takie chapeau bas mam dla tej kobiety pełnej energii siedemdziesięcioletniej, znającej życie, ale ten rodzaj sztuki, której doświadczyłam, był dosyć dziwny, bo to było łączenie takiego kabaretu post-P R L-owskiego z myśleniem szalenie schematycznym o relacjach ludzkich i z dramatyzmem swoiście głębokim z Edith Piaf i ze śpiewaniem nie w tonacji, co jest trudne zaśpiewać nie w tonacji, ale się udało. Przy okazji też Dorota Stalińska próbuje poruszyć szare komórki szanownej publiczności i to jest bardzo ciekawe. Nie chcę się wdawać w szczegóły, bo one nie mają znaczenia, ale generalnie rzecz biorąc, to jej przedstawienie było opowieścią o pewnym braku, który należy wziąć hura optymistycznie, ale też opowieścią o naszych takich starych społecznych schematach, z których od tam stu lat tam się troszkę śmiejemy, podśmiewamy, hi, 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 tam żona, mężuś, no wiadomo, że to śmieszne jest. Jak te relacje bywają zastane i zastygłe. W mojej interpretacji oczywiście nie w przepływie, ale porzućmy moją interpretację, ponieważ w którymś momencie Dorota Stalińska zaczęła opowiadać o pieniądzach i na swoim przykładzie powiedziała, jak sobie z pieniędzmi, które do niej przychodzą, radzi. Przy okazji też było kilka takich mrugnięć oczkiem, że to polityka, że to rządzące, no wiadomo, tam winnych jest dużo. I po tym wszystkim na tapetę teatralną weszła afirmacja, zresztą bardzo dobrze skonstruowana, taka, która ma przyciągnąć cyferki. No bo warto w ogóle coś robić w tym względzie, albo zobaczyć pieniądze w swojej wyobraźni z troszkę innego punktu widzenia, niż nie oglądać ich wcale, niż nie rozumieć, jak to może pracować w ogóle w naszym ciele, bo kiedy nie mamy pieniędzy, to jesteśmy ściśnięci.
I nie zauważamy tego. Czasem warto się rozcisnąć, żeby można było jakoś tak odetchnąć głębiej i wymyślić nowy sposób na to, żeby te pieniądze przyszły, żeby po prostu lekko, łatwo, przyjemnie je zarobić. No ale aktorka ćwiczy z widzami taką oto treść.
Proszę bardzo, ale razem śpiewaj. Pieniądze są dobre, pieniądze są dobre, pieniądze napływają do mnie ze wszystkich źródeł, znanych i nieznanych, oraz propozycje ich zarobienia. Pieniądze są dobre, pieniądze są dobre, pieniądze napływają do mnie ze wszystkich źródeł, znanych i nieznanych, oraz propozycje ich zarobienia. Uh, niech się stanie. Dobra. Czyli kasę mamy już załatwioną, tak?
No tak, tak, tak.
Chcecie mieć kasę, macie załatwioną.
To jest w zasadzie dobrze skonstruowana afirmacja i dobra afirmacja może przywrócić płynność w naszym mentalu, a nasz mental, wiadomo, potrafi wpłynąć płynnie na naszą rzeczywistość i nadać być może nowy kierunek naszym myślom. Ale taka mini modlitwa do dobrego pieniądza, który był zły, a teraz jest dobry. Jeżeli powiemy sobie, że jest dobry, to w zasadzie nie ma się nijak do tego spokoju, o którym na początku zaczęłam opowiadać. O tej pewności, że mam wszystko, co trzeba i jest tak, jak trzeba. Bo to jest taki wewnętrzny stan i w jakimś sensie on nie jest całkowicie zależny od stanu konta. Tu się zbiegają bardzo różne rzeczy, bardzo różne treści, które tworzą tę myśl, że mam wszystko, co trzeba i jest tak, jak trzeba. A co będzie potem? To się zobaczy. Od przedszkola uczą nas bardzo różnych rymowanek. Większość z tych rymowanek jest po prostu durnowata. Ale ta najważniejsza droga nie jest wysiłkiem nauki, wyrymowania czegokolwiek, czy też nie jest też wyskandowaną komendą dla rzeczywistości, żeby się ustawiła tak, jak chcemy, ale to jest taka droga ciszy, droga pauzy, droga przepływu, droga spokoju, tego całego dobra, które po prostu wypływa ze środka i tworzy nurt, w którym jesteśmy. I w tym nurcie jest to, co nam jest potrzebne. I czujemy, że wszystko jest na swoim miejscu. Najzwyczajniej w świecie tak po prostu. I każdy, naprawdę każdy ma ten nurt w sobie, dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę. I dlatego szalenie cenię te poranki, czy też te wieczory, kiedy czuję, że mam wszystko, co trzeba i jest tak, jak trzeba i staram się o nich pamiętać, nie zapominać, nie lekceważyć i nie myśleć, och tam, nic istotnego. To jest szalenie istotne. Po prostu, po prostu.
Po prostu, po prostu.
I jeszcze z ogłoszeń, może nie tak bardzo istotnych, ale jednak utrzymujących płynność czarnej kawy w moim organizmie. Takie przypomnienie, że to jest Dziennik Zmian, ja się nazywam Miłka Malzahn i można mnie zasilić kawą, używając linku w opisie. Dziękuję.